Halo? Halo? Halo centrala? Tak? Gramy w medala? Okej, dobra, spoko. Zaczynam. Drodzy widzowie, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku z gry Medal of Honor. Tak więc, ucieczka z Trondheim przed nami, drodzy widzowie. 12 luty 1943. Ponoć czytanie dzieciom wzmacnia więzi. No jaśnie, więc z cyklu Poczytaj mi tato przeczytam wam teraz wstęp misji. Wspaniała robota, poruczniku. Nawet bez pomocy majora Grillo poradziłeś sobie z misją fenomenalnie. Zniszczenie U-529 i prototypu Naxos powinno pomóc utrzymać Atlantyk w naszych rękach. Niestety nie mamy czasu na świętowanie. Musisz jak najszybciej uciekać. W bazie ogłoszono najwyższy poziom gotowości, a Niemcy nie pozwolą ci się wymknąć bez walki. Wywalcz sobie drogę do stacji kolejowej po północnej stronie obiektu. Niemiecki pociąg z zapasami, który został dla nas przejęty przez norweski ruch oporu, powinien niedługo po ciebie przyjechać. Drużyna w pociągu będzie cię osłaniała. Uważaj, aby omyłkowo nie strzelić do sojuszników. Atak dywersyjny z pociągu odwróci uwagę wroga od ciebie. Korzystając z nieuwagi przeciwników, wbiegnij do wagonu. Nasz oddział będzie strzelał do czasu, aż nie skończy się im amunicja. Kiedy to się stanie, będą musieli odjechać, więc spiesz się, aby nie odjechali bez ciebie. Powodzenia, Powell. <clears throat> Drodzy widzowie, czy wy widzieliście ten wstęp? Co tu się będzie działo? Kurde, no strzelaniny, pociągi. Będziemy musieli śpieszyć, gra na czas, ludzie nie mogą się doczekać. A przypominam, że od paru odcinków na kanale serie są na ślepo. Już nie prowadzę jako poradniku, że najpierw przechodzę sam, potem się uczę, gdzie są przeciwnicy, potem mówię, że po prawej jest dwóch, po lewej trzech. Ja nie wiem, kto jest po prawej. Kurde, Niemcy wiedzą, że tu jesteśmy. Poruszenie w bazie jest, to fakt. Wow! <laughs> Nie wiedziałem, że tu będzie, ale refleks jest bardzo ważny. Kolejny? Nie. Dobrze, że te szyby wentylacji są takie wielkie. <laughs> Masz kolegę? Czy coś? To ja tak tuptam. Achtung, Achtung! Achtung po niemiecku znaczy uwaga. Jedno z nielicznych słów, które znam. Aj, zwei, drei jeszcze znam. Dobra, spokojnie. Niby taki labiryncik, drodzy widzowie. Haha, dostał w buta. No i okej. Powiem wam, grałem w medala tak dawno temu, że naprawdę ja tych misji nie pamiętam. I dobrze, jest większa zabawa dla mnie. Mam nadzieję, że dla was. Ktoś tu jest, halo. Nie ma nikogo. Dobra. Ale muzyka. Podoba mi się. Wzmacnia zagrożenie. Dobra, Achtung, Achtung, ale musimy sobie przeszukać jeszcze.
O. Niebezpiecznie. Oj. O kurde, tak czułem, że to ktoś może jeszcze być. To jest taka akcja, drodzy widzowie, że nawet nie ma kiedy komentować. Będę komentował po odcinku chyba. <laughs> Dobra. Pięknie, pięknie. Mhm. Co tu macie, konserwy? I co? I zamknięte. O, notatki. Szkoda, że nie ma. Jak się sprytnie schował. O, co to za miejsce? Co to są? Kuchenki gazowe? Akumulatory? Ciężko powiedzieć. Chyba... Uuu. A, no to już wszystko jasne. To już wiadomo, co to jest. <laughs> Nie, żartuję oczywiście. Też nie wiem. Dobra, nic istotnego. Wow, ale jak oni do mnie strzelają, to mi celownik znosi. No tam kogoś widziałem jeszcze. Haha, dobra, mamy to. Fajnie, bo niektórzy upuszczają co jakiś czas apteczki, więc generalnie stan mojego zdrowia nie jest najgorszy. A, to był ten, z którego zabiłem, pamiętam. O, cześć. Prawdopodobnie się tam nie da wskoczyć. Czy to może być jakiś sekret? Nie, wątpię. Ta gra nie ma sekretów. Wow! No i właśnie, dobra, koniec z tym. Bierzemy apteczkę i idziemy dalej. W tej grze nie ma sekretów. Skąd was tyle na wyłaziło? Ej, kolego, no co wy się odradzacie? Ilu was tam jest? Halo. Proszę, proszę nie wychodzić. Ja tu eksploruję. Uuu, fajne miejsce. Chyba jakaś wojenna centrala telefoniczna. Numer 131. Dobra. Cicho tam. No i co, znowu wyjdziesz w 16? O. Cześć. No pewnie. Chyba to jest tak zaprogramowane, że oni wychodzą w nieskończoność. Dobra, jak się zapisywało? Tym? Tym, dobrze. No i okej. O, alarm się wyłączył? Byłeś ostatni? No nie wiem, ciężko powiedzieć. Dobra, pyk. Zamknięty, oczywiście. Okej. No i co?
Sabotieren, sabotieren. Wow, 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 lepiej się wycofać. O, zdecydowanie się lepiej wycofać. Kurde, nie sprawdziłem pleców, to był błąd. Powiem szczerze, myślałem, że tamte drzwi będą zamknięte, a jednak nie. O, duża apteczka. Zostawimy sobie ją w zapasie. Mam 95 zdrowia, szkoda marnować. Tak dużej apteczki na 5% zdrowia, nie? Wiecie, jak macie siniaka, to nie wkładacie nogi w gips, nie? Dobra, chyba to jest najwyższa pora, żeby troszkę pozmieniać sobie uzbrojenie. Coś by tam mieli. Snajpereczka? A w sumie? To jest dosyć spory teren. Może taka snajpereczka by się przydała. Aha. Ten spory... O, czekaj, czekaj, czekaj. Ja tak wracamy na blisko. Co? <laughs> No, poziom wyszkolenia tych żołnierzy jest niski. Rzucił sobie granata pod nogi i zaczął uciekać. I wpadł pod moją lufę. Ech, gdyby Niemcy to faktycznie tak w czasie wojny walczyli, to byłoby nam łatwiej wszystkim. Dobra, pyk, pyk i co? I pewnie tutaj jest kolego, bo ci lufę widać. <laughs> To nie można tak z lufą na wierzchu chodzić. No. Dobra, jeszcze tu się rozglądnę, bo wiecie, ja jestem eksplorator od urodzenia. O. Jakiś mechanik. Nic, nic, nic. Dobra. To, żem wyeksplorował. Tyle. Na muzy. Mówię, oni się odradzają. W ogóle jaki jest cel misji? Aha, ucieknij z bazy. No to prosty w sumie cel. Znaczy prosty w założeniu. Myk. Myk. Aha. Co za dźwięk? Nie podoba mi się ten dźwięk. A pociąg jedzie! Ty, dawaj. Ja do pociągu miałem lecieć. Chłopaki, bo ja do pociągu, tam mnie czekają. Kurde. Halo, halo! Proszę do mnie nie strzelać. Halo, bo to pociąg mi odjedzie. Dobra, hop, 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 będziemy skakać. Jak zajączek. Wsiąść do pociągu, byle jakiego. Ja mam bilet, naprawdę, no nie wierzą mi. Tu. Dzień dobry. Ruch oporu? Mieliście mi pomagać. Czytałem w opisie misji, że macie mi pomagać. Dokładnie. Ładować ich tam. Uff. Dobra, udało się. Chociaż nie wiem, czy tak to powinno wyglądać. Ej, gram na normalnym poziomie trudności, widzowie. Powinienem grać na jakiś chyba trudniejszy. Mi się wydaje, że jestem dobry w te klocki. Dobra, drodzy widzowie, no to był krótki odcinek, bo mi po prostu bardzo dobrze poszło, nie? <laughs> No, nieskromnie powiem.
No cóż, będziemy kończyć chyba, nie? Nie przejmujcie się. Jutro będzie kolejny odcinek, a pojutrze kolejny. Dwa odcinki dziennie na kanale. No, gdzie tak indziej macie? Gdzie tak indziej macie? No niestety, jak chyba wiecie, no tak świetny i dobry kanał z taką dużą liczbą widzów i dwoma odcinkami dziennie, no to nie może być tak, że to jedna osoba prowadzi. Mamy cały sztab, całą centralę, tak więc tutaj wszyscy razem z dyrektorem kreatywnym wam życzymy wszystkiego dobrego generalnie, tak. Jesteśmy w ogóle spółką, spółka na 100%, zachowujemy się, jakbyśmy byli wy z OO, tak więc wszyscy was pozdrawiamy, cały zarząd, księgowa też mówi dzień dobry, akurat jest koniec miesiąca, więc będą wypłaty. <laughs> Dobra, trzymajcie się widzowie i do zobaczenia, hej.